Jest tam kto? Pomocy! Czy to jest robot?
Hej, to ja, Spider-Man. Przekazałem twoją lokalizację strażakom. Zaraz zjawi się pomoc. Będzie dobrze.
Spidermanie! Dziękuję.
Hej, Clark. Wysyłałem namiary. Macie je?
Już jesteśmy w drodze. Dzięki.
Spider-Man tu jest. Wszystko będzie dobrze.
A! E, e, to znaczy... W mordę. Dobra. Czas przetestować impuls kinetyczny.
Halo! Nie mogę się ruszyć!
Wytrzymaj, wyciągnę cię!
O, dziękuję.
Pomoc jest w drodze. Strażacy wiedzą, gdzie jesteś i zaraz tu będą. Wszystko będzie dobrze.
Dziękuję. Dziękuję.
Hej, Clark, powinniście zaraz dostać nowe namiary.
Już są! Pójdziemy tam, jak tylko wydostaniemy pana Wróblewskiego.
Tak się robiło. Ten
Jest tam ktoś? Chyba złamałem nogę! Wyciągnę cię! Sekunda! Strażacy są już w drodze. Postaraj się nie ruszać, wkrótce cię stąd wyciągną.
Dobrze. A, dziękuję, Spidermanie.
Muszę się dostać wyżej. To świetna okazja, żeby przetestować nowe ulepszenie.
Moje ubezpieczenie
Hej, Clark, dostaliście namiary, które wysyłałem?
Ruszamy tam. W środku jest już tylko jedna osoba. Szybko, Spidermanie!
Ogarnę to.
Pomocy! Pomocy!
Już idę! Wytrzymaj! Strażacy są już w drodze. Nic ci nie jest?
Nie, ale widziałem kogoś kilka minut temu. W fioletowej kurtce. Koniecznie mu pomóż.
Hej, Clark. Właśnie wysłałem wam nowe namiary, ale podobno w pobliżu jest ktoś jeszcze.
Naprawdę? Nikogo nam już nie brakuje, ale jeśli go znajdziesz, wyciągniemy go.
Dobra.
Nikogo nie ma. Eee, będę musiał pokombinować.
Mamy już wszystko, co warto zabrać. Jeśli będziemy dalej szukać, budynek zawali się nam na głowy.
Adeptką Flame'a? Chcą kogoś zabić? Zaraz. Przecież już z nimi walczyłem. Zorganizowani i fanatyczni. Ta sekta jak w mordę strzelił.
A co z tym intruzem, który nam się tu kręci?
Wszystkich nas nie powstrzymają. A teraz szukaj zapasów. Przydadzą nam się w kolejnych dniach.
Eee.
Flame się na tobie zabił.
Co oni? O nie.
Nic nie mówiłem policji. Nawet, nawet nie wspomniałem o Flamie. Po prostu, po prostu chciałem odejść.
Więc powinieneś był pamiętać, że rodzimy się i umieramy tak samo. W bólu.
Uciekaj stąd!